Z dniem 30 listopada weszła nowelizacja ustawy o ofercie publicznej i wprowadza ona szereg bardzo istotnych zmian dla rynku papierów wartościowych, również dla rynku obligacji. Zmienia się zakres funkcjonowania agentów emisji, czyli podmiotów pośredniczących w nowych emisjach obligacji, ale przede wszystkim wydłuża się również maksymalny okres prowadzenia emisji obligacji z 6 tygodni do 3 miesięcy, a także, co jest niezwykle istotną zmianą, umożliwia obrót obligacjami w przypadku, gdy emitent ich nie wykupi, nie wywiąże się ze swoich obowiązań. Dotychczas było to niemożliwe. W tej chwili będzie możliwy obrót obligacjami tak zwanymi zdefaultowanymi, czyli niewykupionymi przez emitenta. Ponadto zostały zaostrzone przepisy w zakresie raportowania transakcji z podmiotami powiązanymi, a także został podniesiony próg tak zwanego squeeze-outu z 90 do 95%. Czyli po przekroczeniu 95% głosów w spółce akcjonariusz może wezwać pozostałych akcjonariuszy do przymusowego wykupu. Również zostały wprowadzone zmiany umożliwiające identyfikację spółkom akcyjnym ich akcjonariuszy, czyli w tej chwili każda spółka akcyjna będzie mogła dowiedzieć się, kto jest jej akcjonariuszem. Ma to służyć polepszeniu komunikacji z akcjonariuszami i wprowadzaniu programów lojalnościowych, a także wykonywaniu praw korporacyjnych. Czyli generalnie chodzi o poprawę komunikacji na linii akcjonariusz i spółka. Wprowadzono również obowiązek posiadania przez wszystkie spółki procedury anonimowego informowania o naruszeniach prawa. Takie mechanizmy muszą zostać wprowadzone we wszystkich spółkach giełdowych.